W związku ze zbliżającym się Świętem Niepodległości przedstawimy Państwu możliwości zrobienia różnych zaproszeń lub kartek z tej okazji. Do przygotowania takiej kartki potrzebna będzie nam baza, podkład. Ja już sobie wcześniej przygotowałam, wykroiłam. Elementy, którym przyozdobimy taką właśnie kartkę oraz kosteczki do efektu 3D. Do bazy przyklejamy podkład.
Tym sposobem kartka gotowa. Dziś pokażemy Państwu, jak łatwo i szybko wykonać własnoręczne kotyliony. Do wykonania takiego kotylionu potrzebna będzie nam wstążka o szerokości 2,5 cm, długość 8 cm, koloru białego oraz czerwonego, również o szerokości 2,5 cm i długości 8 cm. Potrzebujemy również białą wstążkę o długości 12 cm, szerokość 0,5 cm i czerwoną o tej samej długości. Igłę z nitką, tekturowe kółeczko do wzmocnienia kotylionu, agrafkę, kawałek tekturki do wzmocnienia agrafki oraz element zdobiący. U mnie jest to kwiatek. Przejdźmy do wykonania takiego kotylionu.
Należy oba końce połączyć i dość mocno zacisnąć. Tak przygotowany kwiatek wzmacniamy papierową tekturką. Na gorący klej przyklejamy dwie wstążki oraz kwiatka. Teraz należy umocować agrafkę. Dociskamy, żeby mieć pewność, że agrafka nam nie ucieknie. Na koniec element zdobiący i oto nasz kotylion. Widzicie Państwo, że to jest szybkie i nie potrzebuje wielkich umiejętności.